No wiadomo, ja mam dom na utrzymaniu, narzeczoną muszę się trochę za-, zaopiekować też, więc
No. Masz dwadzieścia pięć lat. To już naprawdę długi czas myślisz o tym, żeby robić coś swojego.
wiesz co, to było takie, że ja nie ufałem do końca, nie? No wiesz, tego jest pełno na internecie i uznałem, że wiesz, może jesteś jednym z kolejnych.
Nie?
Ja jak się stresowałem za mocno, to mnie ściskało w klatce piersiowej, nie? Mimo że mi się nie chce strasznie czasami, no to no działam, no bo co ja mam innego robić? dwadzieścia tysięcy.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, witam Was w kolejnym materiale, tak naprawdę w kolejnym wywiadzie. I dzisiaj jest ze mną Siemanko Kacper, dzień dobry.
Kacper.
I będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, w jaki sposób Kacper w zeszłym miesiącu zarobił na tworzeniu stron internetowych ile?
dwadzieścia tysięcy.
No, dokładnie. Będziemy, moi drodzy, dzisiaj o tym rozmawiać, więc teraz tak. Od razu lecimy, Kacper, z całym początkiem, lecimy z całym wdrożeniem do całej naszej rozmowy. Powiedz mi proszę, czym dokładnie się zajmujesz, co ty w ogóle robisz, jaki biznes prowadzisz, kilka słów wstępu od ciebie, dawaj.
Okej, to tak, y, czym jest, czym się zajmuję teraz? Może strony, sklepy internetowe dla biznesu.
Super, zajebiście. I jeżeli chodzi o to, Kacper, to będzie wywiad. Będziemy sobie rozmawiać trochę o tym, w jaki sposób to wszystko się w ogóle u Ciebie zaczęło, dlaczego w ogóle wybrałeś taki kierunek i to, co chciałbym, to to, żeby nasza rozmowa była jak najbardziej wartościowa dla wszystkich osób po drugiej stronie i żeby wynieśli z tej rozmowy po prostu dla siebie jak najwięcej cennych informacji, bo będą to oglądać zapewne osoby, które już są w programie, ale też takie, które zastanawiają się, czy dołączyć, czy to po prostu na sto procent jest coś dla nich, bo w zasadzie, kiedy Ty do nas dołączyłeś, to to było te kilka miesięcy temu, kilka, kilkanaście miesięcy temu, co nie?
E, teraz mamy listopad, ja dołączyłem w maju. Znaczy na końcówkę maja, nie? Tam dwudziesty dziewiąty, coś takiego.
Końcówkę maja. No to słuchaj, Kacper, jeżeli chodzi o to moje pierwsze pytanie, jeżeli dany, jeżeli osoba, która to ogląda, będzie stwierdzi, że wyjdzie po pięciu minutach z tej rozmowy, to chciałbym, żebyś bardzo krótko opowiedział o tym, co się przez ten czas w ogóle zmieniło u Ciebie, od kiedy działamy razem, od kiedy działasz w programie, jak to wyglądało wszystko u Ciebie te kilka miesięcy temu i jak wygląda to teraz, jakbyś mógł przedstawić takie swoje przed i po.
Mhm. Okej, to, to jak to wyglądało przed, e, przed samym programem? Mm. Ogólnie za-, zacząłem, no, to tworzenie stron sklepów internetowych to weszło tak, wiesz, tak naturalnie po prostu, że zacząłem się tym interesować.
Okej.
E, i najcięższą rzeczą, którą, którą chciałem, wiesz, rozwikłać, że tak powiem, które, którą chciałem się zająć, to było właśnie pozyskanie klientów na te strony internetowe do swojego biznesu, nie? No, problem był taki, że nie miałem, nie miałem stabilnego napływu po prostu klientów. No i szukałem kogoś, kto mi pomoże to ogarnąć, nie? No i wtedy właśnie natknąłem się na ciebie.
Super.
E,
I takie, pozwól, że się wtrącę, takie w ogóle moje pierwsze pytanie związane z tym, skąd w ogóle pomysł na to, żeby zacząć interesować się tematem otworzenia własnego biznesu, budowy czegoś swojego, jakimś biznesem online'owym? Skąd to w ogóle wszystko wyszło u Ciebie?
Wiesz co, u mnie to się zaczęło jeszcze, jeszcze tak naprawdę w gimnazjum. Ja, ja ogólnie em, zawsze miałem takie podejście, że chciałbym naśladować, wiesz, swojego tatę.
Okej.
A mój tata jest przedsiębiorcą, no i on jest takim wzorem dla mnie, nie?
Mhm.
Więc jakby to założenie firmy to było takie naturalne po prostu przejście w następny etap, o, w ten sposób, nie?
Okej. Okej. Okej.
Że to zawsze było gdzieś tam z tyłu głowy, że ja chcę mieć biznes.
Spoko. Jak, jak Zajebiście. I jeżeli wspominałeś o tym, ile ty masz lat teraz, dla kontekstu, dla widzów, żeby wiedzieli?
dwadzieścia pięć.
Masz dwadzieścia pięć lat. To już naprawdę długi czas myślisz o tym, żeby robić coś swojego, więc pytanie jest takie, no bo zobacz, większość ludzi, którzy z nami pracują albo którzy do nas przychodzą, to próbowali już jakichś, czy to sposobów na biznes, na zarabianie pieniędzy, typu jakiś M L M, afiliacje, wnioski, dropshipping, albo po prostu mieli jakąś pewnego rodzaju wizję na siebie, tak jak ty, jak to życie po prostu ich mogło wyglądać, ale coś po drodze poszło nie tak. I pytanie, czego ty próbowałeś w przyszłości? Jakie były w ogóle takie twoje próby, takie próby biznesowe? Jak to, jak to wyglądało, zanim jeszcze w ogóle zaczęliśmy pracować?
Jasne, w sensie to, to że o L M, M L M-ach e, wspominasz, to, to w sumie nie jest nic dziwnego, bo każdy chyba to próbuje na, na początku, jak próbuje zacząć z biznesem, tylko że zawsze to jest tak, że idziesz z nimi na jakieś szkolenie, oni cię wpierdalają, wiesz, głęboką wodę i potem się okazuje, że no oni niczego cię nie nauczą, nie?
No. Prawda. Dokładnie tak. Ty też miałeś przyje-, ty też miałeś przyjemność trafić do M L M-u, czy jak?
A, a tak, ale mm, nie chcę, nie chcę o tym gadać, bo wiesz, oni obiecywali gruszki na wierzbie, a potem się okazało, że e, ro-, robią nas wszystkich w jajo i tylko ja się zorientowałem, nie?
Okej.
No.
Okej, spoko. Jak najbardziej rozumiem.
Także tak to było.
Czyli to był taki podryk, y, biznesowy. Czy próbowałeś jeszcze w ogóle jakichś innych rzeczy? Bo sam wspominałeś o tym, że ta przedsiębiorczość u Ciebie w rodzinie jest od samego początku, więc chciałbym zrozumieć, czego Ty w ogóle po drodze jeszcze próbowałeś, zanim znalazłeś się w miejscu, w którym jesteś obecnie.
A. Wiesz co? E, wcześniej próbowałem, tak jak wspomniałem, tego M L M-u, próbowałem, e, sprzedawania e-booków własnych.
Okej. Okej.
Mam nawet jednego swojego e-booka napisane, tylko nigdy go nie sprzedałem, bo no wiadomo, nie wiedziałem, jak to zrobić.
Okej.
E, to było to. Wtedy zarabianie na krypto. No, e, na tym nie mogę powiedzieć, że się nie udało jakoś mocno, no ale nie miałem jakichś takich, wiesz, wow zysków, nie?
Okej.
To było tam jakieś dniaki i takie rzeczy.
Okej.
No nic, nic, żeby zarobić na życie, o tak.
Spoko. Teraz chciałbym w ogóle się, Kacper, dowiedzieć, jeżeli chodzi o to, bo te wyniki, o których powiedziałeś, to, że tam było dwadzieścia tysięcy, stabilizujemy się na dziesięciu, piętnastu, mieliśmy rekordowy miesiąc około dwudziestu, tak jak sam powiedziałeś, to dla mnie to jest zajebiste, bo te kilka miesięcy temu byłeś jeszcze w zupełnie innym miejscu.
Tak.
Natomiast chciałbym się dowiedzieć, jaką ty w ogóle miałeś przestrzeń do tego, żeby w ogóle się rozwijać. Ile ty w ogóle dziennie pracowałeś, jaką miałeś przestrzeń do tego, żeby przerabiać cały program, jak to wyglądało, ile godzin dziennie, po godzinach pracy. Chciałbym, żebyś trochę o tym opowiedział.
Okej. E, na ogół ja pracuję, e, osiem godzin dziennie, no tak jak standardowo się pracuje w pracy, plus, No wiadomo, ja mam dom na utrzymaniu, narzeczoną muszę się trochę za-, zaopiekować też, więc no, tego czasu nie było jakoś tam dużo, ale te dwie, trzy godziny dziennie, no to dasz radę ogarnąć, nie?
Super.
Tym, znaczy wiesz, kurs ja ogólnie też twój przechodziłem troszkę inaczej niż inni, bo ja miałem te portfolio już stworzone i tak dalej, więc ja tylko jakby to przeklikałem, tak jak mi mówił Bartek, nie?
No. Okay. Tak.
Że tylko to przeklikałem troszkę i dałem im do zweryfikowania mojej strony, było ok, więc przeszliśmy od razu do, do działania, nie?
Super. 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 No bo zobacz, tak naprawdę byłeś w stanie poświęcić dwie, trzy, oczywiście czasami to były cztery godziny dziennie, jak już przeszedłeś do etapu pozyskiwania klientów i tak dalej. Natomiast chodzi mi o to, spójrzmy na to, jaka jest perspektywa. Pracujesz osiem godzin dziennie w pracy etatowej, z której wyciągasz, sam powiedziałeś, że nie możesz tego powiedzieć, ale no jest to okolice górne, górne dziesiątki tysięcy złotych, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, możemy powiedzieć, że to jest ten przedział. I poświęcasz na to osiem godzin dziennie. Z kolei tutaj, żeby wygenerować dwanaście piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, poświęcasz zdecydowanie mniej czasu. To ile to tak naprawdę teraz średnio wyciągasz miesięcznie z tworzenia stron internetowych? I jaki był w ogóle w tym wszystkim w ogóle twój najlepszy?
To wychodzi około...
Czekaj sekundę. Poczekaj, poczekaj sekundę. E, jeszcze raz, bo nagranie nam się zapauzowało. Dobra, jeszcze raz synchron. Dobra. I chciałbym się w ogóle dowiedzieć, ile ty teraz wyciągasz średnio z tworzenia stron internetowych miesięcznie i jaki był w ogóle twój najlepszy miesiąc na przestrzeni całej naszej współpracy.
Hmm? Średnio, średnio mamy dwanaście tysięcy, natomiast ten najlepszy miesiąc, no to tak jak mówiłem, to był ostatni, to był dwadzieścia tysięcy złotych, nie?
Ok? Super. I to tak naprawdę udało nam się osiągnąć, pracując ile mniej więcej, ile czasu musiałeś dziennie poświęcić, żeby takie wyniki wygenerować?
No, na samą sprzedaż to około dwie godziny dziennie, a no reszt-, resztę czasu, czyli około dwóch, trzech godzin dodatkowo to na stworzenie stron, nie?
Czyli tak naprawdę mamy co? Pół etatu, mamy pół etatu, a wyciągamy praktycznie dwukrotność tego, co z zwykłej pracy etatowej, więc naturalne uważam, że pojawia się pytanie takie, jakie są w związku z tym wszystkim twoje najbliższe cele?
Mhm.
Czy to jest rzucenie etatu, pójście full na swoje? No bo matematycznie, jeżeli pójdziesz full na swoje i będziesz rzeczywiście nad tym biznesem siedział te osiem godzin dziennie, no to naturalne jest to, że twoje zarobki powinny wskoczyć na poziom stabilnych dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy miesięcznie. Więc jakie są w ogóle takie twoje następne kroki i jakie są w ogóle takie następne cele, które w ogóle chcesz osiągnąć pod tym kątem?
Tak jak już w sumie rozmawialiśmy wcześniej, nie? No to e, ja chcę rozwinąć firmę bardziej, no ja nie chcę stać w miejscu, nie? Jakby chcę rzucić ten etat, chcę się ustabilizować na takich, e, dajmy na to pułapie tych dwudziestu tysięcy, nie? Żeby, no wiadomo, żeby, żeby mieć i żyć z czegoś, no ale też, żeby móc zatrudnić sobie w końcu pracowników i, i, i rozwinąć, rozwijać się bardziej.
Okej. Fajne jest to, że masz taką perspektywę rozwoju tego, żeby zdecydowanie rozwinąć to dalej do mikroagencji, powiedzmy na to, żeby zatrudniać sobie jedną, dwie osoby, robić sobie trzydzieści czterdzieści tysięcy sprzedaży miesięcznie tak naprawdę i wtedy zostaje ci na czysto dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa do, do dwadzieścia dwa do trzydziestu tysięcy miesięcznie na spokojnie tobie zostaje na czysto.
Tak.
Więc gdybyśmy mieli sobie tak podsumować, wcześniej zarabiałeś te osiem dwanaście tysięcy miesięcznie, pracowałeś standardowo po te osiem godzin dziennie, a teraz na spokojnie robisz dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie, pracując cztery pięć godzin dziennie, kompletnie z domu, więc to też jest, uważam, że super rzeczą. I pytanie w ogóle takie, które mi się naturalnie nasuwa przede wszystkim, jest takie, czy to jest w ogóle, czy ty się tego spodziewałeś, że w tak stosunkowo krótkim czasie takie efekty nam się uda osiągnąć? Jakie w ogóle były twoje oczekiwania na samym początku?
Wiesz co? Z doświadczenia z poprzednich miejsc i kursów to raczej miałem takie nastawienie, że mm, kurde, mam tylko nadzieję, że oni mi znowu nie próbują czegoś wcisnąć, nie? Jedyna różnica między tobą a innymi kursami była taka, że tutaj, tutaj na pewno musiałem więcej zapłacić na początek, wiesz, yy, z przeświadczeniem, że no kurde, w końcu to musi odpalić, nie?
Mhm.
Ale to było warte akurat tego.
Dokładnie. Super.
Nie, nie powiem, że nie.
Zajebiście.
Jakby dla mnie nawet, nawet ten kurs tworzenia stron, mimo że ja umiem tworzyć strony i tworzę je zajebiście, bo już nieraz to dosta-, ta, dostałem taką informację, to on się przydaje i to, i to mocno, nie?
No. No.
Jak czegoś zapomnisz, to zaraz tam wchodzisz, o, jest zajebiście, no i, no i mogę sobie ogarnąć.
Fajnie. Zajebiście. Bardzo się cieszę.
Ale najważniejsze mięso to są te warsztaty sprzedażowe. Boże, jakie to jest dobre. Z Michałem możesz, wiesz, wbić, pogadasz, nie?
Bardzo się cieszę.
O-, ogarniecie raz, dwa jakiś temat, on cię trochę tam zbeszta, <laughs> nie? I, i zaraz wiesz, co masz robić, jak, jak, jak chwycić tą, cały ten proces sprzedaży sobie złapać, żeby, żeby to miało ręce i nogi, ale też żeby klienci z tobą chcieli rozmawiać normalnie jak z człowiekiem, a nie, że oni tylko czekają, aż ty im powiesz, no, no to kosztuje tyle i tyle, to jak pan się zdecyduje, to niech zadzwoni.
Mhm. Zajebiście. Dokładnie.
To tak nie powinno wyglądać i, i tego uczycie dobrze akurat, zajebiście.
Bardzo się cieszę. I to jest dokładnie, to jest dokładnie coś, co ja z mojej perspektywy uważam, że jest jedną z najbardziej cennych rzeczy, czyli te konsultacje grupowe, które są często, no bo one jednak one są cztery razy w tygodniu na wszelkiego rodzaju różne tematy tydzień w tydzień, więc naturalne jest to, że jesteś po prostu w to wszystko zaangażowany i to jest zajebiste, co powiedziałeś.
Tak.
Natomiast z mojej perspektywy teraz widzom po drugiej stronie może wydawać to wszystko takie absolutnie banalne, bo mówiliśmy sobie mniej więcej, jak to wyglądało przed, omówiliśmy sobie mniej więcej, jak to wyglądało, jak to wygląda po, czy jak to wygląda aktualnie. I teraz chciałbym, Kacper, żebyśmy skupili się na całym sednie tego wszystkiego, czyli całej twojej drodze. I takie pytanie, które mi się nasuwa, to jest to, w jaki sposób ty mnie w ogóle znalazłeś?
Przez Instagrama. W ogóle ja cię znalazłem rok wcześniej niż dołączyłem.
Okej. Rok wcześniej mnie, rok wcześniej mnie obserwowałeś.
Tylko tak, tylko sprawa, to było, wiesz co, to było takie, że ja nie ufałem do końca, nie? No wiesz, Tego jest pełno na internecie i uznałem, że wiesz, może jesteś jednym z kolejnych, no wiadomo.
Okej. Mhm. Okej.
Tylko że
Powiedz mi proszę, jaki był w ogóle twój proces myślowy, bo sam wspominasz, obserwowałeś mnie praktycznie rok czasu i uważam, że to jest mega naturalne, jeżeli chodzi o to. Natomiast jak...
wiesz co, ja ciebie nie obserwowałem, tylko ty mi wyskakiwałeś z ręka, z, normalnie, wiesz, z każdej strony.
Okej. Z lodówki. <laughs>
No, normalnie. Masakra.
Okej. Czyli tak naprawdę co, te kilka miesięcy temu zobaczyłeś, że jest tam gdzieś jakiś mentoring, jest jakieś szkolenie, jest jakiś Szatkowski.
Mhm.
Jak to dokładnie wyglądało?
To na początku to było właśnie, że o, jest jakiś chłopak, on robi strony internetowe, tam pomaga ludziom sprzedawać, okej, spoko, nie?
No.
E, Potem widziałem, że wrzucałeś też te wywiady, trochę bardziej zacząłem badać, no, w sensie tak, no prawie ten miesiąc przed,
Okej. No robiłeś po prostu research, sprawdzałeś, jak to wszystko wygląda naturalnie.
przed dołączeniem, nie?
No.
Sprawdziłem, co, co tam, jak to wygląda w ogóle, zobaczyłem te wywiady tam z Darią, tam z innymi chłopakami z, z, z właśnie z kursu i uznałem, że kurde, jak im się udało, to mi się pewnie też uda, nie? Tym bardziej, że oni mieli często, jak słyszałem, mniejsze doświadczenie niż ja. No to, no kurde, czemu miałbym nie spróbować?
No. Uważam, że to bardzo naturalnie wyszło, że po prostu ten, te, te efekty udało się u Ciebie osiągnąć. A powiedz mi proszę w ogóle, jakie Ty miałeś w ogóle główne obawy, zanim zdecydowałeś się podjąć ze mną współpracę? Bo tak jak sam mówiłeś, trafiłeś na mnie już rok wcześniej, rok wcześniej, zanim my w ogóle zaczęliśmy współpracować, więc domyślam się, że tych obaw było sporo. Więc pytanie, jakie Ty w ogóle miałeś główne obawy przed tym, zanim zaczęliśmy pracę razem?
Moja główna obawa to było to, że e, mogę, mogę nie dostać, w sensie nie osiągnąć tego, co sobie założyłem, nie? Czyli, że nie będę jednak sprzedawał, że, że mogę, może się okazać, że ja, wiesz, że jak to powiedzieć, e, no nie będę miał takich zysków, jakie jest, chciałem mieć, nie?
Okej. Okej. Okej.
Z tego.
Okej. I co sprawiło to, że pomimo tych obaw postanowiłeś pójść ten krok do przodu i że zaczęliśmy współpracę?
E,
Czy to uważasz, że to była kwestia gwarancji na umowie tego, że miałeś dokładne punkty wypisane, które musisz spełnić, że w razie co dostaniesz po prostu zwrot kasy? Jakby co było tym czynnikiem, że pomimo tego wszystkiego postanowiłeś zrobić ten krok do przodu?
To mm, pogadałem trochę z Piotrkiem, e, Arentem i on, on mi tak poprowadził trochę, że tak powiem, na tej naszej rozmowie na początku.
Okej? Okej?
E, wyjaśnił, jak to wygląda, pokazał mi też tą umowę i to było to, że on mi pokazał tą gwarancję, nie? Ta gwarancja, że e, jeżeli coś się stanie nie tak, że ja, wiesz, mimo że zrobię cały program, wszystko od A do Z, to mi nie wyjdzie sprzedaż, to że dostanę te pieniądze z powrotem, nie?
Okej. Okej. Okej.
Bo no niestety nie udało się.
Super, zajebiście.
E, Ale udało się.
To jest... <laughs>
Także <laughs> Ja nie...
Uważam, że ostatecznie wyszło super, no bo z gwarancji w żaden sposób nie musiałeś korzystać.
No.
I powiedz mi w ogóle teraz po czasie, z perspektywy czasu, czy uważasz, że i czy uważasz, że rzeczywiście było czego się bać? Teraz z twoje, na podstawie twojego doświadczenia, twojej perspektywy?
Mm, nie, nie. Teraz jakby nie, nie ma czego, nie?
Uważam, że naturalne jest to, że jako wiesz, oso-
Tak naprawdę wystarczy przyjść, przychodzisz, uczysz się chwilę i potem wdrażasz wszystko w życie. Jak już to wdrożysz w życie, wiesz, też przełamiesz kilka tych barier takich, no jak to było na tych warsztatach mindsetowych.
No.
Ja to mówiłem akurat Donaldowi, że ja jak się stresowałem za mocno, to mnie ściskało w klatce piersiowej, nie?
Okej.
Ale zrozumiałem, o co chodzi i teraz
To jest też taka rzecz, to jest taka rzecz, z którą musiałeś pewnie też walczyć. W jaki sposób w ogóle udało ci się to pokonać?
<laughs> śmieszna historia, wiesz. Ja byłem na ślubie jakoś, jakoś miesiąc temu. Nie, nie, wcześniej chyba, dwa miesiące temu mi się wydaje.
Okej.
Byłem na ślubie. No i tam wiadomo, troszkę alkoholu, trochę zabawy, ale ja już byłem po, po warsztatach sprzedażowych i, i wtedy też kilka osób po prostu, wiesz, tak jakoś z rozmowy podczas, podczas tego ślubu udało mi się złapać kilka kontaktów do ludzi, nie?
No. No. Fajnie.
I, i, i umówić się z nimi na rozmowy sprzedażowe. I potem następnego, następnego dnia, w sensie w następny poniedziałek po, po całym tym ślubie, e, mieliśmy właśnie warsztaty z Donaldem i on tam wyjaśniał akurat, e, jak to jest, że, że człowiek się stresuje, nie?
No.
I jak, jak to wyzwolić, wiesz, wyzwolić się od tego, że tak powiem.
Okej. Okej.
I, i dziewczyny tam mówiły, że one mają blokady, Don, Donald też tam różne rzeczy opowiadał fajne. I, i ja wtedy zrozumiałem, że kurde, ten alkohol na mnie tak zadziałał, nie? Że, że ja jak się napiłem, to nagle nie miałem tego ucisku.
No.
I, i, i zrozumiałem, co powoduje ten ucisk, nie?
No.
Że ja za dużo myślę, mega za dużo w ogóle analizuję, a jak jestem, wiesz, na ruszaju, no to tego nie ma tak.
To prawda.
No to zacząłem to wykorzystywać, ale na trzeźwo, <laughs> wiadomo, czyli po prostu jak, jak, jak się za mocno stresowałem, to ogarniałem, że kurde, za dużo myślę, głęboki oddech, spokojnie i lecimy po prostu, wiesz, na spontanie, bez przemyślania czegokolwiek.
<laughs> Super.
Nagle wszystko wypala, ja pierdzielę,
Uważam, że to jest naprawdę zajebista rzecz. No i to też u Ciebie przełożyło się na naprawdę super efekty, bo tak naprawdę w pierwszym takim pełnym miesiącu działania, w pierwszym takim pełnym miesiącu działania, gdzie już ogarnąłeś to tworzenie stron, e, nauczyłeś się pozyskiwać klientów, nauczyłeś się w jaki sposób sprzedawać, żeby nie czuć, że to jest chamska sprzedaż i tak dalej, bo to nie jest w żaden sposób chamska sprzedaż. To ile wyciągnąłeś w takim pierwszym pełnoprawnym miesiącu działania?
W pierwszym miesiącu, kiedy już tak faktycznie sprzedawałem, to było dwanaście tysięcy z tego co pamiętam.
No.
dwanaście tysięcy, no, netto.
No to kurde, to jest, to jest zajebisty wynik, jak na pierwszy miesiąc uważam, dla większości osób to jest dwu- czy trzykrotność nawet pensji. No i uważam, że to jest bardzo dużo, no bo kurde, żeby zarabiać gdziekolwiek indziej takie pieniądze, no to raczej trzeba być gdzieś po studiach i mieć naprawdę dużo szczęścia i trafić na naprawdę dobrą pracę na etacie.
Tak.
Więc dwanaście koła uważam, że w pierwszym pełnym miesiącu to jest zajebisty wynik. I chciałbym teraz poznać z Twojej perspektywy, bo ja bardzo często opowiadam o tym, jak w ogóle wygląda cała ścieżka w programie B N S, jak w ogóle to wygląda, zaczyna się to od rozmowy wdrożeniowej, są warsztaty, jest kanał prywatny, na którym możesz się komunikować i tak dalej. Natomiast chciałbym poznać, jak to w ogóle wyglądało z Twojej perspektywy, jak z Twojej perspektywy wyglądała cała ta ścieżka, czyli jak wyglądał cały proces, jak wyglądała pomoc, jak wyglądały rozmowy jeden na jeden, jak wyglądały te konsultacje grupowe i żebyś wyciągnął taki jeden kluczowy czynnik, który uważasz, że był największym game changerem w tym wszystkim, który pomógł Ci się po prostu rozwinąć i to wszystko zbudować. Oddaję Tobie głos.
Ogólnie te, te rozmowy jeden na jeden zawsze dla mnie były takie, e, kurde, to już? To jest takie proste? <laughs> Co jest? <laughs> Jakby, ja, ja wiesz, ja się zawsze spodziewałem, że to będzie pełno przemyślania jakichś różnych rzeczy w ogóle.
No.
A to jakaś prosta rozmowa, wiesz, kilka ustaleń zrobiliśmy, okej, dobra, to teraz musisz działać, teraz musisz to robić, nie?
Okej.
To, to było, to było zajebiste, bo tam nie było marnowania czasu, t-, żadnych tam jakichś pierdoletów, sretów i wkręcania mi, że jo, ja tam muszę zrobić jakieś, e, e, zajebiste te lejki sprzedażowe i takie rzeczy.
Bardzo się cieszę.
Nie, było kawa na ławę i jedziemy z koksem.
Fajnie.
Bartek mnie prowadził, to wiesz, to, to z nim jeszcze taki fajny vibe załapaliśmy trochę <laughs> i no i, no i do, do, dobrze, dobrze to się, wiesz, układało wszystko po kolei.
Zajebiście. Bardzo fajnie. No i uważam, że też taką kluczową rzeczą jest to, że chyba miałeś jednak dostęp do tego kanału prywatnego, gdzie w każdej chwili jednak mogłeś napisać, zapytać się i tak dalej. Uważam, że też takie, to jest taka rzecz, gdzie miałeś ten spokój głowy, gdzie pisałeś, w dość jednak krótkim czasie tą odpowiedź dostawałeś, nie?
Tak. Wiesz co? M-, m-, masz dostęp do tego kanału prywatnego, wiesz, z zespołem, ale masz też dostęp do społeczności i, i jeżeli, jeżeli akurat w tygodniu, no y, inaczej, w tygodniu normalnie zespół tobie odpowie, nie?
Tak.
Ale w weekend zdarzy się, że no oni akurat nie pracują.
No wiadomo, ludzie muszą odpoczywać, nie?
Na całe szczęście jest jeszcze społeczność i ludzie po prostu, jak, jak ci nie odpowiedzą, e, akurat na kanale prywatnym, to tylko wystarczy na ogólnym, czy tam gdzieś w technicznym napisać, że potrzebujesz, wiesz, tego i tego i ci zawsze ktoś odpowie, nie? Jeżeli wie, zna odpowiedź.
I jeszcze oprócz tego uważam, że jak miałeś te sekcje, poszczególne kanały na Slacku, to oprócz tego każda sekcja jakby jest powiązana z konkretnymi warsztatami, które prowadzi dana osoba, dany po prostu ekspert w danej dziedzinie. I uważam, że to też chyba była jedna z takich rzeczy, uważam, która była dla Ciebie dość dużym game changerem, to, że przychodziłeś na te warsztaty, Ty byłeś aktywny na tych warsztatach, Ty się angażowałeś i to też pomogło Ci przerobić pewne rzeczy.
Mhm.
Zgodzisz się z tym, czy nie?
Tak, w sensie, wiesz, jak przychodzisz na warsztaty, na początku masz takie, że kurde, ja nie wiem, co ja tutaj robię, nie? I siedzisz i słuchasz cały czas tylko ludzi.
Okej?
Ale potem o- ogarniasz, że y, wiesz, o jakich tematach mówi się na konkretnym, y, konkretnych warsztatach i wtedy już zaczynasz się włączać w tę rozmowę. I, i to jest ten moment, kiedy to ci najwięcej wartości przynosi, nie? Bo wtedy
Uważam, że bycie zaangażowanym jest kluczowe w tym wszystkim.
tak, taki, wiesz, Daria, Donald, Michał, czy nawet ty wtedy nagle, wiesz, poznają ciebie bardziej, czyli na przykład ty mnie bardziej poznasz, y, o- ogarniemy sobie kilka rzeczy, przerobimy sobie jakiś materiał, czy to właśnie z, z, z tym stresem, czy to jak z Michałem y, odnośnie sprzedaży.
No.
I nagle, nagle to się wszystko staje takie prostsze. Szybciej docierasz do celu, szybciej dochodzisz do tego, co trzeba zrobić, żeby uzyskać tego następnego klienta, nie?
Super. Zajebiście, bardzo się cieszę. I powiedz mi proszę, bo teraz już tak naprawdę przeszedłeś przez cały program, zarabiasz te ze stron między dwanaście a dwadzieścia tysięcy miesięcznie. Oprócz tego chcemy się skalować dalej, chcemy to wszystko rozwijać i działasz już w ten sposób, kurde, kilka dobrych miesięcy, zarabiasz dobre pieniądze, jesteś na dobrym poziomie finansowym, więc powiedz mi proszę, skoro twoje zarobki wzrosły, zobaczyłeś, że da się zarabiać w ten sposób i że po prostu biznes w internecie to jest coś, co naprawdę działa, jest normalne, realne, prawdziwe, to jaka jest taka jedna rzecz, jaką powiedziałbyś sobie sprzed dołączenia do programu, który miał obawy, obserwował mnie rok czasu i nie wiedział totalnie, za co się zabrać, żeby rzeczywiście zacząć na tym zarabiać?
Nie przejmuj się, jakby po prostu działaj, jakby usiądź y, z, z kilkoma ludźmi, którzy ma, mają to doświadczenie, wiedzą więcej niż ty, przysiądź z nimi, potrenuj, potem idź w- na żywioł i to się samo, to, to samo się napędza, samo, samo, wiesz.
Okej? Okej? To jest zajebista rzecz, którą powiedziałeś, szczególnie ten fragment odnośnie tego, że znaleźć osobę, która dotarła już do miejsca, w którym ty chcesz być, to jest zajebiste.
Tak.
No bo mi osobiście ścieżka od zera do dziesięciu do piętnastu tysięcy zajęła dwa lata. Tobie zajęła ona pół roku. Więc jakby jest to praktycznie czterokrotnie szybciej. I, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że ty wiedziałeś, jakich błędów unikać. Wiedziałeś, czego nie robić, wiedziałeś, wiedziałeś, czego unikać, wiedziałeś, co dokładnie masz zrobić. Czy to spowodowało, że te błędy były wyeliminowane? Absolutnie nie. Jakby naturalne jest to, że te błędy wszystkie, e, musiałeś popełnić oczywiście kilka błędów, były oczywiście fuck-upy i tak dalej. Natomiast uważam, że ostatecznie i tak uniknąłeś bardzo dużej ilości błędów, więc to jest super, co powiedziałeś, bo ty też chyba nie miałeś jakichś super wielkich problemów z prokrastynacją, co nie?
Tak.
Wiesz co? Był, był taki moment. Ja w ogóle mm, mam, mam takie momenty, że po prostu mi się nie chce jak cholera, ale wtedy ja się zmuszam, wiesz, tak, żeby po prostu działać, nie?
Okay. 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 Okay.
I mimo że mi się nie chce strasznie czasami, no to no działam, no bo co ja mam innego robić?
Super.
W, do, w domu, w domu siedzę cały dzień, nie?
To,
No i co?
to, to jest, to jest uważam, że odpowiadasz.
Jakby jak się położę, to będę leżał, nie? A ja, ja tak nie umiem ogólnie na, na miejscu, wiesz, tylko leżeć i nic nie robić.
Kacper, czy uważasz, że są jeszcze jakieś kluczowe rzeczy, które warto dodać, które nastąpiły w trakcie tego procesu, które spowodowały, że udało Ci się w taki sposób jeszcze rozwinąć?
Kurde, chyba, chyba, wiesz co, chyba wszystko omówiliśmy ogólnie. Takie naj, te najważniejsze rzeczy.
Super.
Bo to najważniejsze to jest to, żeby mieć kogoś, kto już przeszedł tą drogę i będzie w stanie ciebie, wiesz, yy, pokierować za rączkę.
Super. No.
Tak jak, tak jak wy to robicie, nie?
To, to jest super.
Że wiesz, naj, najpierw macie warsztat, w którym jest omówienie, wprowadzenie do tego wszystkiego, potem nagle przechodzisz całą tą ścieżkę od zbudowania z pierwszej strony do pozyskania pierwszego klienta, wrzucenia posta na Facebooka, <laughs> nie?
Dokładnie.
Pozyskania tego klienta, także no to są te najważniejsze rzeczy, nie?
Super.
To jest to. Jest to.
Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Więc słuchajcie, to jest już kieruję do widzów stricte, którzy to oglądają. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy jesteśmy w stanie Wam pomóc po prostu zbudować biznes do zarobków dziesięć piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, nawet jeżeli jesteście kompletnie początkujący, startujecie od zera, to w pierwszym linku w opisie na dole znajduje się krótki formularz, krótka ankieta, która jest aplikacją do współpracy jeden na jeden stricte ze mną. Wypełnijcie ją. Jeżeli tak, dostaniecie możliwość omówienia dedykowanej rozmowy jeden na jeden, od której Kacper też zaczął, gdzie po prostu sprawdzimy, czy to wszystko jest dla Was, czy jesteśmy w stanie Wam pomóc i czy jesteśmy w stanie po prostu pra-, pracować razem. Jeżeli nie, to wprost o tym też dostaniecie informację i dostaniecie plan działania, który po prostu też możecie wdrożyć, więc bez żadnego ciśnienia. Kacper, dziękuję Tobie pięknie za rozmowę. Uważam, że przekazaliśmy naprawdę dużo bardzo cennych informacji, dużo mięcha dzisiaj naprawdę poszło. Więc dziękuję Tobie pięknie, super się z Tobą rozmawiało i dziękuję również Wam za wysłuchanie tej około półgodzinnej rozmowy, bo uważam, że naprawdę ona super, super wyszła i mam nadzieję, że za jakiś czas nagramy jeszcze z Kacprem update odnośnie tego, jak już nie zarabia piętnastu, dwunastu, piętnastu, dwudziestu tysięcy miesięcznie, tylko trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt koła. Uważam, że to będzie super. Natomiast jeżeli ktokolwiek z osób oglądających, czy to potrzebuje strony internetowej, czy to jakiegoś wsparcia technicznego, to zapraszam do Kacpra. Linki do Kacpra będą również w opisie. Ja dziękuję Wam pięknie i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki. Cześć.